Witam ziomeczki, dzisiaj godzina piętnasta, oczywiście wtorek, po prostu hardcore. Kolejny odcineczek, ja już lecę, nie będę przedłużał, słuchajcie. Nic nie robiłem podczas przerwy między odcinkami. Y, Ja to ogólnie robię przed wyjazdem na, słuchajcie, wesele, także ten odcinek jest troszeczkę wcześniej nagrywany, ale myślę, że nie będzie żadnego problemu. Dobra, na początku dzisiaj co będziemy robić? Przede wszystkim, jakie mam plany? Chciałbym zrobić sobie, słuchajcie, w sensie cały żelazny set chcę zrobić, narzędzia żelazne, dużo żelaza y, zdobyć. To na pewno będzie nasza podstawa, ok. Możemy w sumie to gdzieś posadzić. Ale mamy trzydzieści jeden, to może na razie niekoniecznie. To raczej mi się nie przyda, nie przyda. Będę musiał na pewno zrobić sobie kilof jeszcze jeden. Także dawaj mi patyki. I robimy sobie kilofek kolejny kamienny, bo niestety żelazny mi się zniszczył. Będę kiedyś sobie to układał, może podczas jakiegoś live'a. Nie wiem, nie wiem. Yy, no i co, jest raczej dzień. Czy zachodzi? W sumie ja będę w jaskini siedział, więc nie wiem, czy mi jest tak bardzo potrzebne słońce, choć potwory będą wychodzić, a ja mam tylko żelazną klatę. Drugi odcinek przeżyłem. Mam nadzieję, że kolejne odcinki również będą takie fajne, choć już tam widzę przeciwników. Pierwszych. Może ja bym się przespał, wiecie, bo może być troszeczkę niebezpiecznie, a ja chcę jak najdłużej prze- przeżyć w tym hardkorze. Ogólnie mamy kolejne jajco, ale się boję, że jak wyjdę, to ten. To potem będzie słabiutko, także ja może szybko jeszcze jak jest jasno, albo tutaj jestem. Dawaj mi trochę drewna, trochę patyków, muszę więcej drewna zebrać i teraz tak. To jest yy, mi niepotrzebne, odwrotnie. Yy, o tak. Mam trzy, będę potrzebował więcej. Patyków mam dużo, nie mam desek, także deski sobie będę musiał ogarnąć. A na razie mogę iść spać. Jest ciemno, także śpimy elegancko, kolejna noc za nami. I teraz możemy... Yy, ja sobie zetnę jakieś drzewko, żeby chociaż mieć, wiecie. O, tutaj wyrosło nam, co posadziliśmy, także elegancko stąd weźmiemy trochę drewna. Drzewo akacjowe, bodajże to jest. Jeżeli się mylę, to możecie mnie poprawić w komentarzach, ja wtedy serduszko wstawię. W sensie wstawię, no...
Dam wam po prostu serduszko dla waszego komentarza. A ja sobie może ich zaatakuję. Jacyś tutaj są zombie piaskowi. Pustynni bardziej niż piaskowi, ale tak sobie powiedziałem. A czemu nie? Mogę powiedzieć. No, także lecimy dalej, słuchajcie. My tutaj teraz weźmiemy sobie drewienko. Mamy patyki, także ja sobie podzielę to na trzy. To sobie podzielę i ile ja potrzebuję? dwanaście. Na razie niech będzie dwanaście. Tu sobie schowam. Mięsko gdzie było? Tutaj. Tylko rzeczy z mobów ja sobie zostawię tutaj, wiecie? O, i będzie git. Jak najbardziej. Dobra. Lecimy, biegniemy w tamtym kierunku do jaskini. Yy, a, chciałem jeszcze zrobić z tym. O, z tym, także zrobimy, czekajcie. Zrobiłbym sobie coś takiego. Musicie mnie, kury, przepuścić. E, odsuń się. Dobra. Musicie jeszcze jakoś się przesunąć. Ja w ogóle wskoczę na to? Raczej nie. A widzicie? A na tą, ten, na to drugie będę mógł wskoczyć? Yy, jak to się nazywa? Będę musiał to jakoś zagrodzić, ale... Nie wchodźcie tu. O, teraz będę mógł schodzić po jajka, wskakiwać tu. O, to jest bardzo dobry pomysł. Widzicie? Ale to... I Q milion, słuchajcie, I Q milion. Tutaj brakuje bloczku, to postawimy. I pójdziemy po nasiona, żeby rozmnażać nasze kurki, ale to I Q poleciało milion, nie? Słuchajcie. Żeby mieć, słuchajcie, jedzonko, także ja już sobie skoczę do was. Tutaj też. Rozmnażać się. Już? Już? Elegancko. Mamy jajeczko jedno, to zobaczymy, czy coś z tego będzie. Niestety. No ale mam już coraz więcej kurek, także na pewno jedzenia mi już raczej nigdy nie zabraknie. Okej, tutaj schowamy nasionka i lecimy, słuchajcie, do jaskini, czyli główny cel naszego dzisiejszego odcinka. Jeszcze sprawdzę tak na wszelki, czy się nagra... Nagrywa się. Bardzo mnie to cieszy i teraz wskakujemy sobie, słuchajcie, na górę. Lecimy kopać. Mam nadzieję, że tych szkieletów nie ma. Jest zombiak, jest zombiak z łopatą.
Także tutaj rozwalamy. A żelazna łopata by się kurwa przydała. Zobaczymy, co tu się dzieje. Raczej nic się nie dzieje. Tu mamy koniec drogi i raczej nie ma żadnych surowców. Tam mamy jakieś... O, żelazo. Git. Się zatrzymamy. Są jakieś nietoperze. Może trochę węgla jeszcze wykopię, żeby mieć już fajnie dużą ilość węgla. Dawaj. Ale ta nowa playlista, mam nadzieję, że wam się podoba w tle, bo troszeczkę było tego szukania i troszeczkę z tym jest roboty, także mam nadzieję, że to, co z tyłu leci, to jest naprawdę fa- fajne, to są rzeczy. Ba- bardzo mnie przynajmniej cieszą i można nawet przy tym potańczyć. A to jest muzyka oczywiście no copyright, czyli nie do skopiowania, nie autorska, w sensie autorska, ale można jej używać, że się nie przyczepią o prawa autorskie. Myślałem, że wielka, większa jaskinia, ale chociaż trochę żelaza zebrałem, także są plusy tej jaskini. Jeszcze jeden, jedno żelazo i to, i tu nic nie ma. Także lecimy w tą stronę i chyba pójdziemy tam do takiego dołu, co zrobiłem. Tylko jeszcze wykopię trochę, troszeczkę cobblestone'a, żeby ma, y, móc czym się podsadzić. Jakbym spadł do tego dołu, albo przynajmniej... Albo jak, y, jak będę chciał się wydostać. O, to miałem na myśli. I sobie zjemy salmona. Chyba to jest łosoś, salmon. Może śledź, nie pamiętam, kurczę. Y, tu sobie wrzucimy. Podzielę sobie mniej więcej to na pół, tu osiem, tu siedem. Podzielimy sobie też to na pół, żeby tu się razem robiło. I co? I to niech poleci tu. Cobblestone'a sobie zabieram ze sobą i lecimy, słuchajcie, w dół. O, tutaj może być. Aha! Koniec jaskini. Myślałem, że jest większa, nie ukrywam. Dobra, parkury to odgrywane są. Ym, także troszeczkę mnie smuci, dlatego ja bym sobie już tą jaskinię Po prostu, o, zagrodził, żeby już nie kusiło mnie, żeby tam pójść, bo i tak niczego tam nie ma. Elegancko żelazo szybko się przetapia. Będę miał dwanaście, czyli na spodenki na pewno starczy. Na hełm chyba też. Na razie kilofa nie robię. Zróbmy najpierw te części. Zbroję oczywiście, ok. I teraz czy szukać jakiejś jaskini, czy samemu wykopać? To jest bardzo ciekawe, bo te dwie jaskinie tutaj nic nie dały. Nie wiem, czy jest sens szukać, czy po prostu lepiej się wkopać. To jest jakaś woda, ale wątpię, że to prowadzi do jakiejś jaskini. Tu mam dużo węgla, więc jeżeli bym potrzebował węgla, to już wiem. O, w ogóle w powietrzu trawka. Zdarza się, oczywiście Minecrafty to są, to jest cudowny świat i czasami tak się zdarza, że w powietrzu trawka rośnie. Albo takie cudaczne drzewa powstają, jak te. Tam mamy świnki, tu mamy kolejną kopalnię. Także elegancko wchodzimy. Koniec jaskini, no idzie w górę, więc nie zapowiedziałbym żadnej, wiecie. A mogę do drugiej rączki sobie tu włożyć? O. Będzie mi łatwiej. No właśnie. Koniec jaskini, także to było szybkie. Ani węgla, ani w ogóle jakiegoś żelaza, to chyba to nie można nawet nazwać, wiecie, kopalnią czy jakkolwiek, jakimś dołem. O, trawa w powietrzu. Minecraft, jesteś niesamowity. Może gdzieś tu jaskinię znajdę, tam na górze jest. Tam krówki są. Tu są salmony, ale raczej nie będę ich atakować, bo pożywienie już mam. O, tu kolejny węgiel. Widzę, że tam na górze jest jaskinia, ale... Ale czy to jest jaskinia z surowcami, czy taka... Taka bez, bo taki bez to nawet nie szukam. Kurde, parkour master of disaster. O, pięknie. Tu wskakujemy sobie, tutaj przejdziemy Dobra, już sobie wykopię. Nawet rączką, a czemu nie? Dobra, mamy węgiel. Mamy pajączka. Hello. Szybciutko. Nie mamy już pajączka. Pójdźmy najpierw w lewo. Mamy szkieleta. Nie ma tak łatwo. Szkielety są trochę teraz mocne. Ja na razie ucieknę, ale dla bezpieczeństwa swojego. A szkielet tu przyszedł? A! Jak mnie wyczuł? Dobra, giń szkielecie. Szkielety są teraz przerąbane. Ja se, sobie muszę jeść. Mam dużo jedzenia, także nie będę nawet żałował. Możemy jeszcze pójść w lewo, ale tu jest wyjście. A tam można nazwać, że to wejście z innej strony. Pójdziemy sobie w lewo. Na razie jest tylko węgiel. Słyszę jakiegoś zombiaka. Mamy lawę. To oznacza, że ta jaskinia może być pytkę, może być fajna. Czekajcie, tu nic nie ma. Ja sobie bym wykopał troszeczkę bloczków, żeby móc sobie odgrodzić dróżki, które zwiedzałem i w których na przykład nic nie ma, i sobie zagradzać. Okej, tu nic nie ma, tu mamy jakiegoś wungla. Tam jest kolejne wejście do jaskini, tylko z innej strony. Mamy noc. Lawa w ogóle się wylewa na wodę, a woda nic z tego nie robi. Ale będę wiedział, skąd wziąć lawę, jeżeli będę potrzebował. Mamy zombiaka, mamy szkieleta, creepera. Kolejnego szkieleta, który już się na mnie fokusował, także ja bym bezpiecznie wrócił. Zatamował tą lawę. To jest już pochodnie, ile mam? jedenaście pochodni, dosyć mało, także ja bym sobie zrobił, ale... Buchaj, buchaj. O, i nie muszę wykopywać węgla. Tam mamy przeciwników, to na razie sobie ich odpuścił. Strasznie tutaj jest ten. Ja bym sobie już to zagrodził.
Że nie ma po co tam wchodzić. Ja bym jeszcze wrócił do poprzedniego, o tutaj. Coś tam jeszcze na górze mamy. Czy to jest wejście do od jaskini jeszcze od innej strony? Tak. Cztery pochodnie, słuchajcie, no na tyle mnie stać. I tak dochodzę do momentu, w której, w której byłem. Tutaj coś jest. Raczej nic, mogę zejść tutaj. Tu nic nie ma i ostatnia pochodnia mi się skończyła. Wow, szkielet jak wyjrzał. Z każdej strony są szkielety. Wiecie co, ja wykopię trochę węgla, tylko żeby mnie tu szkielety nie zabiły, to tutaj sobie wykopię. I zrobimy sobie... Wow. Gravel, nie strasz. I sobie zrobimy więcej pochodni, bo widzicie, no pochodnie mi się kończyły. Niech sobie gravel tutaj. Rozwalimy ten cały gravel. Gdzieś węgiel był jeszcze? Daj troszeczkę. Skakujemy sobie tu elegancko, zbieramy wszystkie rzeczy. No i dobra. Yy, weźmiemy sobie kotleta. Tu jeszcze w sumie wykopmy, czemu nie? Wiecie, mam plan, żeby nie wracać się do bazy. Sobie wykopię właśnie ten węgiel, yy, zetniemy drzewo i zrobimy crafting i sobie zrobimy patyki i zrobimy elegancko trochę pochodni, bo nie chce mi się wracać, szczerze mówiąc. To ja sobie już wykopię tyle, ile mogę węgla. Bye. Przepraszam, że nic nie widzicie, ale niestety pochodnia, pochodni nie mam. Tam będę dopiero tworzył, także ja tutaj też mam troszeczkę ciemno. Okej, pójdźmy, zeskoczmy sobie. Jest szkielet. Możemy go załatwić już w sumie. Dobra. Tu jest też węgiel, ale już odpuśćmy. Zetnijmy sobie troszeczkę drzewa, nie całe nawet. Okej, może być. Twórzmy crafting. Yy, I yy, patyki. Patyki plus węgiel równa, równa się sześćdziesiąt cztery pochodni. Jeszcze zrobimy sobie trochę patyków.
Ok, trzy powinienem mieć. Tak, mam trzy. Zrobimy z tego sobie. Ok. I dwa węgla zostaną, więc mamy naprawdę fajną ilość pochodni. Także możemy tam wrócić. To bezpiecznie. Yy, użyjmy gravelu. Nie, niepotrzebne. A każda pochodnia się nam przyda, także lecimy, słuchajcie, już w dół, na przeciwników, na rywali, na potwory. Tam w dół, czy tutaj pójdźmy sobie. Słyszę małego zombiaka, ale najgorzej, że nie widzę. Jeszcze mały zombie jest łopatą. Jakiś mocny on jest, halo? Nie straszcie mnie. Już myślałem, że umrę przez zombiaka ten malutkiego. Widzicie, jakie to jest niebezpieczne? Trzeba uważać na małe zombie. Jemy oczywiście, ja nie będę tutaj zlewał jedzenia ciągłego. Po to to mam, żeby używać. Dobra. Kobla. I lecimy dalej. Nie ma w ogóle tego żelaza. Cały czas tylko węgiel. Widzicie? Zero żelaza. To jest masakra. Ja miałem się wybrać po żelaza, po żelazo. Myślałem, że strasznie będę miał go dużo, a tutaj lipa. To taka totalna, wiecie? Ja sobie tu zagrodzę na razie, żeby przypadkiem nie wpaść. Zejdziemy sobie tędyk. Tam jeszcze głębiej to się rozszerza. W poszukiwaniu jestem żelaza, a widzę cały czas węgiel. Może jestem za wysoko, nie wiem. Mam nadzieję, że nie. Słyszę zombiaka i właśnie go nie widziałem. Kolejny zombiak, który zebrał mięso zombiaka, więc to jest trochę taki kanibalizm. Tam mamy creepera, szkieleta.
We ain't perfect, no. It's a work in progress. Good.
Niby, niby żelazo szukam, a tutaj nie ma.
I fall and you pick me up again.
Creepera sobie rozwalimy.
Got until
Zrobił mi pewną drogę. To tu był szkielet. Trafił mnie. Paniaczek. No dobra. Chodź się bić. Nie to. Trzeba zjeść. Przez przypadek stawiam jak ten, jak jem, ale wiecie, o co chodzi. Tu chyba jest lawa, tak. Szkielet. Dobra. Najważniejsze, że szkielet leży. Raczej zombiaki są łatwe. Dobra. Kolejne zombie. Tu mamy creepera, ale najważniejsze, że mamy żelazo, wiecie? Dobra, dawaj. Okej. I elegancko. Trzeba zbierać żelazo i uciekać jak najszybciej, bo boję się, że coś mnie tutaj ciachnie i mnie zabije, także musimy być uważni. Okej, mamy kolejne żelazo. Właśnie, kolejny szkielet. Tam jeszcze jest niżej. Nie będę tam wchodził, oczywiście. Yy, zjedzmy sobie na wszelki wypadek, jakby coś mogło nas zaatakować. Oczywiście żelazo wykopiemy, może to nie jest duża ilość, ale najważniejsze, że jest. Że w końcu się pojawiło. Poszukamy oczywiście więcej żelaza, zejdziemy jeszcze w dół. Nie wiem potem, jak wrócę do domku, ale coś się ogarnie. Kolejne żelazo, elegancko, fajnie. Kolejne. Tu nic nie ma raczej. Że ja sobie zbiorę, bo mi się już powoli kończy kilof ten. A nie mam patyków, tak? Nie mam. To widzicie, trzeba szybko zebrać, bo czym innym tego nie wykopię. No nie mam. Patrzcie. Także zbierzemy ile, ile można tego żelaza. Tak akurat mało było. I biegniemy sobie tutaj z powrotem.
Tu jest więcej żelaza, ale nie mamy kilofa prawnego. Ja sobie jeszcze to wykopię. Okej. Dlatego szkieleta tu dziabnąć. Okej. Sobie jeszcze pójdziemy po to żelazo. Żeby nic nas z góry nie zaatakowało. Okej. Jeszcze tu z góry. Dawaj. W ziemi normalnie tako żelazo. Idę po żelazie. No. Także myślę, że udana wyprawa. Ale teraz jak wrócić? Po pochodniach raczej muszę iść. Wtedy dojdę do celu. Także biegniemy. Tam, że tędy to było. Mam y, ten. siedem stone'a, także ja się podsadzę raczej. Teraz w którą stronę? Tu nie szedłem. Tu nie. Tam, w tamtą stronę. Teraz w którą z tych dwóch stron? Tą? O, coś mnie atakuje. Okej. Jestem już coraz wyżej. Mogę chyba tędy iść. Tak, i wyszliśmy, także elegancko. Nastał dzień, bo już słuchajcie, to jest koniec tego odcinka. Oczywiście dojdę jeszcze do bazy. Myślę, że udane, udana wyprawa po żelazo, trzydzieści żelaza. Myślę, że to raczej odpowiednia ilość, ze względu na moje problemy delikatne. No i co, słuchajcie, w następnym odcinku porobimy różne fajne rzeczy. Jeszcze nie wiem dokładnie co, ale na pewno wpadę na pomysł, w sensie za dwa dni, już w czwartek. Bo tych pomysłów jest naprawdę dużo, tylko muszę jakby sobie uregulować to, co mam, co mogę teraz zrobić, yy, co powinienem zrobić akurat w tym momencie, żeby mi pomogło w przyszłości. Także myślę, że będzie na pewno bardzo fajnie. Przede wszystkim myślę, że będzie jeszcze wyprawa po diamenty, więc będzie podobny do tego odcinka. Odcinek kolejny. Nie wiem, czy w ten czwartek zrobię już pójście po diamenty, bo znów byłby cały ten cały materiał, kiedy kopię, więc jeszcze nie wiem. Ale zobaczymy. Ojejku, postawiłem to stone'a i mnie to teraz nie pasuje, więc Zróbmy jeszcze jeden stone'owy. A żelazo po piętnaście, niech się tutaj grzeje. Ok, jeszcze zjedzmy kotlecika. I co? Włóżmy sobie te wszystkie rzeczy do odpowiednich tych. Węgiel tutaj połowę, czyli po jednym. Strzały też sobie tutaj dam. Patyki, jakieś tam skałki. Flint niech będzie tu. Crafting pozostawimy tu. Pochodnie niech na razie będą. No i co? Mogę rozmnożyć, czy nie? Mogę, także rozmnażamy cały czas. Rozmnażać się, halo, rozmnażamy się. Żeby było więcej kurczaczków. Ale ten pomysł to jest tysiąc I Q. Serio wam mówię. Pierwszy raz widzę coś takiego. U żadnego twórcy tego nie widziałem, także słuchajcie, no to, to jest właśnie najlepszy twórca, czyli Snajper. A na ten moment bardzo serdecznie dziękuję wam za obejrzenie. Jeżeli wam się spodobał odcinek, to oczywiście wszystko, co proszę, macie w opisie, także tam zasuwajcie. No i co? Zapraszam was na kolejne odcinki z Hardcore'a, bo naprawdę zapowiadają się ciekawie. Widzimy się za dwa dni. Cześć!